Siemanko widzowie! Witajcie z tej strony filmy z P C D i dzisiaj aktualizacja była w P C D. Niedawno w sumie chyba zaraz, zaraz było. E, to nie, nie, nie patrzymy na to, bo tam Amax jeszcze nie napisał, ale w Darłowie był rework, e, prawka. Także z-, jedziemy. No i widzowie, jedziemy. Także no. Jadymy, jadymy. Jeździmy Aktualizacja z reworkiem będzie w tym roku. Ej, ej, ja widzę, widzę tu coś. Coś ja już widzę tu. Coś ja tu kurna widzę. O, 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 zaraz zobaczymy, może kibel działa. Kibel nie. Zaraz powrócimy dronem. A. Nie, no nie ma tu. No, wejdziemy tą górę. Film wziął w sumie biuro. W danym momencie się dochodzą na... Oho. Oho. O, Koszalinie. Oho. Oho. Skala egzaminacyjna. O. Aha. Chyba jakoś inaczej będziemy zdawać. Zaraz zrobię. O. Aha. A jasno. Dobra. Na mikro. Przepraszam przez kałużę, bo nie... Tak. Przed przy ruchu dla roweru musi zawsze się zatrzymać. Tak. Przez, przez, e, przez kolej masz um, głosy wyprzedzaj. Um, um, um.
Rodzaj wymiany uszkodzeń pasów bezpieczeństwa. Wymiany na nowe, skręcenie lub zwięknięcie pasów, przetarcie, prze, przewiększenie na oderwanie taśmy pasów, trwałe zabrudzenie plamy na taśmie pasów. Nie wiem, to chyba. Bo to. Dobra, um, jakie zachowania zwiększa ryzyko wpadnięcia w poślizg na jazda ze stałą prędkością, hamowanie silnikiem gwałtowne skręcenie kierownicy. To może, nie wiem. Dobra. <laughs> Hamowanie silnikiem. Gwałtowne skręcanie kierownicy. Ale widok może być, powiem wam. Potem na terenu zobaczymy. Na Discordzie. Także no. Może, ale wątpię. Na telefonie przeczytam wam. Jako uczestnik wypadku masz obowiązek podać swoje dane personalne żadnej osoby, która brała w nim udział. Tak. Czy kierujący pojazdem jest obowiązany sygnalizować postój pojazdu silnikowego z powodu uszkodzenia lub wypadku na drodze ekspresowej? Tak. Czy możemy zastosować do pojazdu przy przed jazdą pojazdu normalnego? Czy kierowca pojazdu jest obowiązany sygnalizować postój pojazdu silnikowego przy przyczepy z powodu uszkodzenia lub wypadku w aucie? Tak. Czy masz obowiązek zachować odstęp co najmniej jednego metra od... Tak. Czy na drodze jednokierunkowej cofanie jest zabronione? Tak. Czy na moście cofanie jest zabronione? Tak. Czy po zatrzymaniu pojazdu do kontroli kierowca pojazdu może nie mówić? Czy po zatrzymaniu pojazdu do kontroli kierujący pojazdem powinien trzymać ręce na kierownicy? Nie. Omijając przeszkodę, masz obowiązek od niej? Tak. Czy wyjeżdżając z parkingu powinien ustąpić pierwszy pojazd jadącemu po jezdni? Nie. E, czy na, czy na każdym skrzyżowaniu wyprzedzanie rowerzysty jest zawsze zabronione? Nie. Czy w razie unie, unieruchomienia na przejeździe kolejowym należy niezwłocznie usunąć go z... Czy w razie... No tak. Czy przejeżdżając przez kałużę powinien zmniejszyć prędkość, aby nie uniknąć oklepania pieszych? Czy zbliża się do przejścia dla pieszych, masz obowiązek obserwowania jego otoczenia? Czy wyprzedzając rowerzystę masz obowiązek zachować odstęp nie mniejszy niż jeden metr? Tak.
Czy przejeżdżasz przez przejazd kolejowy masz pierwszeństwo przed nadjeżdżającym? Nie. Czy zbliżasz się do przejazdu kolejowego masz obowiązek tak. Czy zjeżdżasz z drogi publicznej parking włączasz się do ruchu? Tak. Czy wyprzedzasz rowerzysta musi zachować szczególną ostrożność? Tak. Dobra. Czy międzynarodowe prawo jazdy może być wydane na okres dłuższy niż trzy lata? Tak, jeżeli wynika to z orzeczenia lekarskiego, tak w każdym przypadku. Mm. Czekajcie, zaraz zapytam się Google. Czy międzynarodowe prawo jazdy może być wydane na okres dłuższy niż trzy lata? Zaraz się zapytamy. Zazwyczaj jest wydany na okres tak w każdym przypadku. Maksymalny czas... To jest. Mhm. Tak, w każdym przypadku. Które z wymienionych skutków może zostać wywołane przez kontynuowanie jazdy przy świecącej na czerwono przekroczenie ciśnienia oleju, poważne uszkodzenie silnika, uszkodzenie hamulców, uszkodzenie mechanizmu przeniesienia, uszkodzenie silnika. Jaka jest maksymalna dopuszczalna odległość liczą od tylnej płaszczyzny obrysu pojazdu, na którym można wstawiać ładunek przewozu pojazdem samochodowym? Jeden metr chyba. Jakie musisz spełnić warunki, gdy chcesz przewieźć dziecko na tylnym si- Zaraz zapytamy się. Um, jakie musisz spełnić warunki, gdy chcesz przewieźć dziecko na tylnym siedzeniu samochodu osobowego? Zaraz, zaraz, zaraz. Um, musi co sto pięćdziesiąt metrów. Tu nie ma takiego. Um, umawiać to sama mieć zrobić wpięte. Um, co to? A, to też chcesz przewieźć dziecko na przednim siedzeniu pojazdu samochodowego wyposażonego w przednią poduszkę dla pasażera, która jest aktywna. W jaki sposób możesz to zrobić? Dawajcie, także no. Należy umieścić um, polityku bezpieczeństwa. Polityku bezpieczeństwa um, ustawionym. Ustawionym przodem. Gdzie to jest? Przodem. O. Na co należy zwracać uwagę podczas cofania pojazdem? Zaraz się u Google będziemy pytać. Także no. Um, podczas cofania pojazdu należy zachować szczególnej ostrożności. Przede wszystkim na położeniu na mocne trzymanie.
Um,
um, Wpływ na obiekty znajduje się. Nie no, tak. Jaki wpływ na stosowanie pasów bezpieczeństwa na powstanie obrażeń ciężkich przy zderzeniach czołowych? Tak. Znacznie zmniejszono ryzyko, gdzie bo nawet z, z, na, z, na zmniejszone ciężki z, mhm, o, dobra. Podczas wykonywania którego z wymienionych manewrów masz obowiązek zachować odstęp niż, mniejszy niż jeden metr od pojazdu. Obym zdałem. Wyprzedzanie roweru. Wyprzedzanie roweru. Czy rzeźba terenu jest czynnikiem, który powinieneś brać pod uwagę, dobierając prędkość jazdy na drodze? Proszę, dawaj. Myślę, dobra, tak, rzeźba. Tak. Dobra. Jakie negatywne skutki dla kierującego pojazdem może powodować zaśnieżenie lub oblodzenie jezdni? Jeszcze dwa pytania. Zwiększenie ryzyko poślizgu. Yy, o. Czy podczas wymieniania w nocy innego pojazdu oświetlającego drogę swoimi światłami możesz nie dostrzegać przeszkód na jezdni? Dobra. Dobra, dobra. Tak, podczas wymieniania, tak. Dobra. Która z wymienionych czynności może zwiększyć bezpieczeństwo podczas jazdy po zaśnieżonej drodze? Ostatnie pytanie. Stosowanie opon zimowych. Stosowanie opon zimowych. Dobra, widzowie, ostatnie pytanie i git. Ja myślę, że zdam. Ja myślę, że zdam. Także git będzie. Git będzie. Tu, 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 tu. Dobra. Hmm. Hamowanie wyłącznie przy użyciu hamulca ręcznego? Nie. Bez stosowania opon zimowych. Pytanie bez obrazu filmu. A kiedyś było, pamiętam, robiłem prawko, to nieraz były tam takie obrazy. Nie wiem, dlaczego nie ma teraz. Może no to trochę kiepsko. Także no. Jeden. A, widzowie, ja jestem w tym geniusz, prawda? Geniusz. To był kiedyś, widzowie? Bo ja nie wiem trochę. Dawno nie zdawałam prawka. Egzamin praktyczny.
I o,
Numer B jeden, stanowisko trzecie.
fajnie to działa. Czekaj, trwa przygotowanie egzaminu.
Proszę sprawdzić działanie klaksonu. Proszę przygotować pojazd do jazdy. Proszę ruszyć i zatrzymać się w polu na końcu toru.
Dobra. Dobra. Nie wiem, po co w sumie to tak co zrobiły, skoro i tak tam nie ma żadnych zadań na górze, ale i tak to jest fajne, że on zrobił rework, bo nie było takiego. Fajne. Po prostu to odgrywanie jest fajne.
Proszę wycofać do pola na początku toru.
Mi się podoba to. Jeszcze z pierwszego razu zdam to. Mówiłem. Mówię widzowie wam to. Odcinek za dwadzieścia jeden minut będzie trwał, bo no jednak czas leci pomału, ale no. Także no.
W porządku. Proszę podjechać na górkę. Proszę ruszyć w miejscu, a następnie zatrzymać się przed znakiem na górze.
Dobra. Jadymy. Jadymy. Dobra.
W porządku. Teraz proszę wyjechać na ulicę.
Teraz proszę wjechać na ulicę.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w prawo.
Panią, proszę skręcić w prawo. Dobra, na easy.
Na rondzie proszę pojechać pierwszym wyjazdem.
Na easy normalnie. Przeszłem pierwszy raz i teraz to jeszcze przejdę na easy. Dobra. Dobra. W ogóle podob-, podobnie chcą zmienić ten samochód na jakiś inny. Także no. Pan trochę kiepski, no to fakt. Jakoś się. Dobra. Jedziemy.
Na rondzie proszę pojechać pierwszym wyjazdem.
Jeszcze by River Trackera zrobili, Taxi gdzieś by zrobili, to w ogóle by było gitara. No ale Transit podobno ma być za rok albo za dwa lata, także no. Jadymy dwie minuty i przyjadę. Straciłem prawo, także no.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w prawo.
Akurat dobrze straciłem. Będę to odcinku, także no. Nie wiem, czy tu się coś trzeba.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
Jest skrzyżowania, proszę gdzieś w prawo, w lewo. Dobra. Gazujemy.
Spodziewałem się tego czegoś, ale no. Patrzę na TikToku i na YouTubie Nati, to patrzę i ten REWROK na dno. Także no. Jest. czterdzieści osiem, trzydzieści, czterdzieści. Że no. Tak zrobię. Robię.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
Pracujemy. Zobacz. Zord. Jak dla mnie to auto trzeba zmienić też. Bo, bo jednak fajne, ale trochę lata ma, więc też jest. Podobno mają jakieś usunąć auto. Zaraz wam widzowie powiem. Do drugiego konta. I zaraz wam powiem.
Tak, no to moje drugie konto. Także no, tak no widzowie, bo jakieś auto ma zostać usunięte, wiem jakie, tylko nie pamiętam, jak się nazywa, także zaraz wam powiem. Także no, dobra. Jadę, jadę, jadę.
Na rondzie proszę pojechać drugim wyjazdem.
Jadę. Zahamować. Dobra.
Proszę zaparkować w zatoce za przejazdem kolejowym.
Dobra, także no, widzowie, skręcamy. O. Dobra.
Proszę wyjechać z zatoki i jechać dalej prosto.
Okej, okej. Dobra. Jadę. Jadę, jadę, jadę. Aha, zaraz wam widzowie powiem. Zaraz widzowie wam powiem.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
Dobra, okej. Dobra.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
Dobra. Zaraz widzowie wam powiem. Jakieś ma...
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
A, dobra. Mhm. Renault dziewięć za sześć tysięcy ma zostać usunięte z gry, także ja kupiłem już, także kupujecie.
Na rondzie proszę pojechać drugim wyjazdem.
Bo potem nie będzie już. Będzie proszę wyjechać drugim wyjazdem, okej. Potem już nie będzie. Tak, no, także. Dobra.
Proszę skręcić w lewo do ośrodka i zaparkować na wyznaczonym miejscu za szlabanem.
Nasza lawa. Auto na nowy Jest tak. Dobra.
Nie mam się do czego przyczepić, więc egzamin zakończymy wynikiem pozytywnym.
O! Pozytywny. Już z pierwszego razu. I kto tak umie? Idealnie. Idealnie wszystko zrobiłem. Egzamin Jan Kowalski pozytywny i brawo. Jeśli więcej takich filmów z aktualizacji i z reworków, to piszcie w komentarzach. Z tej strony filmy z P C D. Życzę miłego oglądania. Też zostawcie mi miły komentarz, będzie mi miło, także i ja wam, i ten, e, także nara i widzimy się w kolejnym odcinku. Nara!